Izrael kontra Iran to już nie jest teoretyczny konflikt, który mógłby się wydarzyć w przyszłości. Era potyczek zastępczych lub pojedynczych ataków rakietowych i dronowych dobiegła końca. Po izraelskiej operacji Wschodzący Lew oba kraje są zaangażowane w otwartą konfrontację, która pogrąża Bliski Wschód w chaosie. Pytanie, które nurtuje wszystkich, jest proste. Kto wygra? To jest dogłębna militarna konfrontacja, którą warto obejrzeć, gdyż program wojskowy zagłębia się w porównanie Iranu i Izraela. Analiza zaczyna się od gry liczb. Według Global Firepower, które co roku klasyfikuje sto czterdzieści pięć państw militarnych, używając własnego systemu oceniania uwzględniającego ponad sześćdziesiąt czynników, Iran wygrywa pod względem samych liczb. Przynajmniej jeśli chodzi o siłę ludzką. Iran jest znacznie większy od Izraela pod względem powierzchni i liczby ludności. Iran ma populację około dziewięćdziesięciu milionów, co jest prawie dziesięć razy więcej niż dziewięć i pół miliona mieszkańców Izraela. Ta większa populacja przekłada się na ogromną przewagę liczebną we wszystkich aspektach. Według Global Firepower Iran ma ponad czterdzieści jeden przecinek pięć miliona osób zdolnych do służby, a Izrael trzy przecinek dwa miliony. W Iranie co roku jeden przecinek cztery miliona osób osiąga wiek poborowy, czyli ponad dziesięć razy więcej niż w Izraelu. A zagłębiając się w liczebność wojsk czynnych i rezerwowych każdego kraju, przewaga Iranu w liczbie żołnierzy staje się oczywista. Iran dysponuje czynną armią liczącą sześćset dziesięć tysięcy żołnierzy, a także trzysta pięćdziesiąt tysięcy rezerwistów i dwieście dwadzieścia tysięcy sił paramilitarnych. Ci ostatni zazwyczaj należą do Islamskiego Korpusu Strażników Rewolucji Iranu, który działa niezależnie od armii tego kraju. A jeśli wierzyć Turcji, to obecnie szybko zyskuje ona coraz większą władzę polityczną po operacji Wschodzący Lew. Aktywne siły zbrojne i paramilitarne Izraela są znacznie mniejsze niż Iranu, licząc odpowiednio sto siedemdziesiąt tysięcy i trzydzieści pięć tysięcy. Jednak Izrael posiada dodatkowe sto piętnaście tysięcy rezerwistów, przewyższając swoich przeciwników w tym aspekcie. Gdyby wojna między Izraelem a Iranem była bitwą lądową, w której takie liczby mają znaczenie, Iran miałby wyraźną przewagę. Ale tak nie jest. To jest konfrontacja, w której technologia wysuwa się na pierwszy plan. Jak dotąd cała kampania po obu stronach toczyła się w powietrzu. Izrael atakuje Iran, używając swoich zaawansowanych myśliwców i precyzyjnej amunicji. Iran odpowiada atakami rakietowymi i dronami wystrzeliwanymi ze swojego terytorium, które mają na celu przeciążenie izraelskiej obrony powietrznej. W tej wojnie przewaga Iranu w liczbie pojazdów opancerzonych, artylerii i wielkości marynarki wojennej nie ma znaczenia. Nie ma też znaczenia, że Iran jest geograficznie około siedemdziesiąt pięć razy większy od Izraela.
W przypadku wojny lądowej Iran mógłby wykorzystać swoje rozległe terytorium, aby rozciągnąć siły Izraela na szerokim froncie, gdzie liczebność irańskiej armii byłaby kluczowa. Taka przewaga byłaby korzystna. Jednak to nie jest rodzaj wojny między Izraelem a Iranem. A kiedy przyjrzymy się technologii, którą każda ze stron wnosi do walki, ujawnia się dramatyczna zmiana w tym, kto ma prawdziwą przewagę. Rozważmy sprzęt obrony powietrznej. Oba kraje dysponują dużą ilością systemów obrony powietrznej, choć istnieją wyraźne różnice w ich jakości oraz filozofii wdrażania tych systemów. Iran znacznie ustępuje Izraelowi w tej sferze. Associated Press News wskazuje, że irański sprzęt wojskowy to głównie połączenie systemów z ery sowieckiej zakupionych od Rosji oraz Stany Zjednoczone Ameryki przed rewolucją islamską w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku oraz systemy produkowane w kraju, oferujące niewiele lub żadnego postępu technologicznego. Dziennik Jerusalem Post zwrócił na to uwagę już w październiku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Iran stawia na ilość, a nie jakość w swoich systemach obrony powietrznej. Systemy S trzysta stanowią dużą część tych systemów obronnych. W dwa tysiące siódmym roku Iran podpisał umowę z Rosją wartą osiemset milionów dolarów na sprowadzenie tego konkretnego systemu do kraju. Iran chciał cztery takie systemy. Mimo opóźnień ostatecznie otrzymał zamówienie. Problem polega na tym, że S trzysta to stary system. System wszedł do służby w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, od tego czasu przeszedł kilka modernizacji. Iran ustawia przestarzałe radzieckie systemy obrony powietrznej przeciwko jednemu z najnowocześniejszych myśliwców na świecie. Więcej o tym później. Iran opracował również własne systemy obrony powietrznej. Jednak często są to słabe kopie systemów istniejących gdzie indziej. Na przykład jego system Mersad to tania kopia amerykańskiego M I M dwadzieścia trzy Hawk, chociaż nowsze wersje irańskiego systemu są przynajmniej mobilne drogowo. Iran zbudował także rakietę Ziemia-Powietrze Sayyad jeden, która była oparta na chińskim H Q dwa J, rosyjskie S dwieście, które są jeszcze starsze i mniej skuteczne niż S trzysta, również zostały włączone do irańskiej obrony powietrznej. Potwierdzono również, że Iran posiada co najmniej jeden T O R M jeden kolejny rosyjski system, ponieważ użył tej broni, gdy omyłkowo zestrzelił samolot pasażerski. W dwa tysiące dwudziestym roku jest tego więcej, ale schemat jest jasny. Iran stosuje strategię obrony powietrznej polegającą na mieszaniu i łączeniu wszystkich dostępnych środków, aby zapewnić skuteczną obronę. I znowu, dla większości krajów Bliskiego Wschodu to działa. Wiele państw otaczających Iran ma słabszą obronę powietrzną, nie jest jego wrogiem lub nie dysponuje potęgą powietrzną. Aby wykorzystać liczne luki w podejściu Iranu, Izrael to już inna historia.
Operacja Wschodząca Linia udowodniła, że prowizoryczna obrona powietrzna Iranu nie była w stanie wytrzymać ataku nowoczesnych myśliwców. Nie potrafią nawet przetrwać prób sabotażu. The Times of Israel donosi, że agenci izraelskiego Mossadu przeprowadzili serię operacji sabotażowych przeciwko irańskim systemom obrony powietrznej przed rozpoczęciem operacji Wschodząca Linia, pozostawiając je praktycznie bezużytecznymi i pokazując, jak bardzo te systemy są podatne na ataki. Były izraelski dyrektor wywiadu w Mossadzie, Zohar Palti, ujawnił w wywiadzie dla Sky News prowadzonego przez Yaldę Hakim, że Izraelowi zajęło od trzydziestu sześciu do czterdziestu ośmiu godzin, aby całkowicie zdominować przestrzeń powietrzną nad Iranem. Myśleliśmy, że to będzie znacznie trudniejsze, wie pan? Ponieważ nie chcę się przechwalać ani robić takich rzeczy. To znaczy, to było znacznie szybsze, niż się spodziewaliśmy. To nie są oznaki kraju, który ma dobrą technologię obrony powietrznej. Izrael zdecydowanie wyprzedza w tej dziedzinie technologicznej walki. Dlaczego? Ponieważ opracował wielowarstwowy system obrony powietrznej, który łączy siły i jest znacznie skuteczniejszy niż chaotyczne podejście Iranu. Główna strategia obrony powietrznej Izraela składa się z trzech systemów: Strzała, Proca Dawida i Żelazna Kopuła. Każdy ma określone zadanie. System Strzała jest w stanie przechwytywać nadlatujące zagrożenia powietrzne na dystansie prawie tysiąca pięciuset mil, co czyni go głównym izraelskim systemem do zwalczania pocisków balistycznych. Proca Dawida ma zasięg stu osiemdziesięciu sześciu mil, co jest idealne do zwalczania zagrożeń średniego zasięgu, podczas gdy żelazna kopuła może niszczyć cele oddalone nawet o czterdzieści trzy i pół mili. Jest idealny do zwalczania dronów i pocisków, które przedostaną się przez pierwsze dwie warstwy obrony. Do tego trio systemów dochodzi bateria Terminal High Altitude Area Defense, czyli Terminal High Altitude Area Defense, którą Izrael otrzymał od Stanów Zjednoczonych w październiku zeszłego roku. Ta bateria Terminal High Altitude Area Defense znajduje się pomiędzy Procy Davida a żelazną kopułą z zasięgiem około dwieście kilometrów. Co więcej, nadchodzi jeszcze więcej. Izrael przetestował w warunkach bojowych laserową broń obrony powietrznej o nazwie Żelazna Wiązka, która jest w stanie trafiać różne cele powietrzne na bliskim dystansie. Film ten obejmuje wszystko, co warto wiedzieć o żelaznej wiązce, więc obejrzyj go, aby dowiedzieć się więcej. To, co widzimy tutaj, bardzo różni się od podejścia Iranu do obrony powietrznej. Systemy Izraela są nowoczesne, wielowarstwowe i niezwykle skuteczne. To właśnie tutaj mniejszy rozmiar Izraela, który byłby wadą w wojnie lądowej, zamienia się w ogromną zaletę.
Iran ma znacznie większe terytorium do obrony systemami obrony powietrznej niż Izrael. Pozwala to Izraelowi stworzyć skoncentrowane podejście, które wykorzystuje do zestrzeliwania większości irańskich rakiet i dronów, ale izraelska obrona nie jest stuprocentowo skuteczna. Nic tak naprawdę nie może być. Uważa się, że zarówno strzała, jak i żelazna kopuła mają skuteczność około dziewięćdziesiąt procent, co jest ogromnym wynikiem w bitwie powietrznej. Pociski i drony to kolejny obszar, gdzie technologia znacząco wpłynie na starcie między Iranem a Izraelem. Iran w kwestii pocisków znowu stawia na ilość, a nie jakość. Profesor Michał Clark z Sky News twierdzi, że Izrael uważa, iż Iran buduje około trzystu nowych pocisków miesięcznie. Wskazuje również, że według obecnych szacunków Iran posiada od dwóch do trzech tysięcy pocisków, czyli spory zapas. Zgromadzono je niemal wyłącznie po to, by przeciwdziałać zagrożeniu ze strony Izraela. Ta ogromna liczba pocisków ma swój cel. Iran ma nadzieję, że przytłoczy znacznie bardziej zaawansowaną obronę powietrzną Izraela samą ilością. To sprytna strategia, bo choć żelazna kopuła i inne izraelskie systemy obronne są skuteczne, to wciąż potrzebują własnych pocisków. Pociski są limitowane i kosztowne. Iran liczy, że przewaga liczebna pozwoli mu stopniowo wyczerpać izraelskie zapasy pocisków obrony powietrznej, ostatecznie pozostawiając kraj podatnym na atak. Iran wydaje się również posiadać w swoim arsenale zaawansowane pociski. Według agencji Associated Press News anonimowy przedstawiciel izraelskiego wojska oświadczył dziewiętnastego czerwca, że Iran po raz pierwszy wystrzelił w kierunku Izraela pocisk z wieloma głowicami bojowymi w odpowiedzi na operację Wschodząca Linia. Pociskiem może być irański Khorramshahr, przetestowany po raz pierwszy w dwa tysiące siedemnastym roku. To kolejna broń pochodna, ta oparta jest na północno-koreańskim pocisku, informuje Associated Press News, jak podaje Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych. Dodatkowo wiele głowic może odnosić się do subamunicji, a nie do prawdziwych, niezależnie naprowadzanych głowic powrotnych. Technologii. Mimo to to potężna broń, która w połączeniu z liczebnością Iranu może wyrządzić poważne szkody, jeśli przedostanie się przez izraelską obronę powietrzną. Izrael ma środki do obrony przed rakietami i nie jest bezbronny w tej kwestii. Poza zaawansowanymi rakietami wykorzystywanymi w systemach obrony powietrznej, Izrael dysponuje kilkoma rodzajami pocisków, które może wykorzystać do uderzenia w Iran. Morska wyrzutnia Harpun będzie przydatna, jeśli konflikt Iran-Izrael nabierze charakteru morskiego. To samo dotyczy pocisku Gabriel, jednak to izraelskie rakiety Jericho stanowią największe zagrożenie dla Iranu, przynajmniej z perspektywy wystrzeliwania z lądu. Uważa się, że zarówno Jericho dwa, jak i Jericho trzy mogą przenosić głowice jądrowe i mają ogromny zasięg.
Jericho dwa może razić cele oddalone nawet o tysiąc pięćset kilometrów, co wystarcza, by dosięgnąć Iranu, natomiast Jericho trzy, który jest w służbie od dwa tysiące jedenastego roku, prawdopodobnie ma zasięg od czterech tysięcy ośmiuset do sześciu i pół tysiąca kilometrów. Uważa się też, że oba są prawdziwymi pociskami Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle. Iran musi się martwić, bo Izrael zniszczył już jego obronę przeciwlotniczą, co oznacza, że Iran może mieć problem z obroną, jeśli Izrael zdecyduje się ich użyć. Jednym z obszarów, w którym Iran może mieć przewagę technologiczną, są drony. Izrael ma drony. Problem polega na tym, zakładając, że w ogóle zależy mu na użyciu dronów w walce, że nie ma ich zbyt wiele. Tak wynika z danych Statista, które oszacowały w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, że siły obronne Izraela, czyli siły obronne Izraela, mają w swoim arsenale tysiąc sto pięć wojskowych dronów, które wykorzystują do rozpoznania i operacji bojowych. Iran posiada znacznie więcej broni, w tym wypadku stawiając na ilość ponad jakość. Klejnotem w koronie irańskiej produkcji dronów jest Shahid i jego liczne warianty. Organizacja United Against Nuclear Iran cytuje byłego oficera operacyjnego C I A, Bernarda Houstona, który twierdzi, że Iran jest w stanie produkować około stu Shahidów miesięcznie, przy koszcie około dwudziestu tysięcy dolarów za sztukę. To dużo dronów. Roczna produkcja daje Iranowi więcej dronów niż posiada siły obronne Izraela. W irańskich magazynach prawdopodobnie znajdują się teraz tysiące dronów Shahid. Iran używa tych dronów razem ze swoimi rakietami, żeby wyczerpywać zapasy izraelskiej obrony powietrznej. Izrael doskonale zdaje sobie sprawę z tej nierównowagi w dronach. Dlatego zniszczenie obiektów nuklearnych i zabicie kluczowych irańskich wojskowych nie były jedynymi celami, które chciał osiągnąć operacją Wschodzący Lew. Izrael zaatakował także szereg irańskich zakładów produkcji broni, poinformował Jerusalem Post piętnastego czerwca. I prawdopodobnie fabryki produkujące irańskie drony są głównymi celami. Na razie Iran ma przewagę w dronach i można powiedzieć, że wyprzedza Izrael, jeśli chodzi o rakiety, ale znowu jego słaba obrona powietrzna sprawia problemy. Jeśli Izrael nadal będzie skupiał się na zakładach produkcyjnych, zapasy Iranu mogą wystarczyć do przeprowadzenia ataku na Izrael. Następnie technologia, której Izrael użył do przeprowadzenia większości operacji, Wschodzący Lew, lotnictwo. Na pierwszy rzut oka siły powietrzne Iranu i Izraela nie różnią się znacząco. Według Global Firepower Izrael posiada sześćset jedenaście samolotów bojowych, Iran ma pięćset pięćdziesiąt jeden. Iran posiada sto osiemdziesiąt osiem myśliwców, natomiast Izrael ma ich dwieście czterdzieści. Chociaż Iran ma siedemdziesiąt cztery więcej samolotów transportowych, Izrael przeważa w większości innych kategorii, w tym w liczbie tankowców powietrznych, samolotów szturmowych i śmigłowców.
Na papierze różnica w liczbach nie gwarantuje Izraelowi dominacji w powietrzu. Ale pamiętajcie o komentarzu, który wcześniej przytoczył były szef Mossadu. Izrael osiągnął dominację nad irańskim niebem w mniej niż czterdzieści osiem godzin. Sukces ten był możliwy głównie dlatego, że samoloty, którymi dysponuje Izrael, znacznie przewyższają wszystko, co posiada Iran w swoim arsenale. Clark wyjaśnia to, mówiąc w Sky News. Nazywa myśliwce ulubioną bronią Izraela i nie myli się. Królewski Instytut Służb Zjednoczonych informuje, że Izrael użył ponad dwustu samolotów bojowych, z których większość to myśliwce, podczas pierwszych dwudziestu czterech godzin operacji Wschodzący Lew. Myśliwce F piętnaście, F szesnaście i F trzydzieści pięć są bardzo trudne do wykrycia. F trzydzieści pięć może przelecieć przez obronę radarową niepostrzeżenie. Te platformy powietrzne są idealne do przeprowadzania ataków rakietami manewrującymi i kampanii bombowych. Wobec kraju takiego jak Iran, który ma wspomnianą wcześniej prowizoryczną i przestarzałą obronę powietrzną, co Iran może zaoferować w odpowiedzi? Irańczycy zwracają niewiele uwagi, zauważa Clark, obsługują znacznie starsze rosyjskie myśliwce i stracili część z nich, nie działają one tak dobrze. Times of Israel rozwija tę informację w październiku dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Iran posiada dziewięć F A cztery i F pięć, a także eskadrę rosyjskich myśliwców Su dwadzieścia cztery oraz różne F siedem, F czternaście i M I G dwadzieścia dziewięć. Wszystkie te myśliwce pochodzą z lat osiemdziesiątych lub wcześniejszych i żaden z nich nie może się równać z potęgą F trzydzieści pięć. Do tego dochodzą starsze F piętnaście i F szesnaście w posiadaniu Izraela. Ze względu na wiek myśliwców, Iran nie jest w stanie przeprowadzić przeciwko Izraelowi kampanii powietrznej na miarę operacji Wschodzący Lew. Izrael mógłby spróbować, ale jego przewaga w obronie powietrznej pozwoliłaby z łatwością zestrzelić wiele myśliwców. Izrael może również rozmieścić swoje znacznie lepsze myśliwce, by poradzić sobie z zagrożeniem ze strony Iranu. To właśnie brak siły tej sił powietrznych skłonił Iran do tak dużego skoncentrowania się na swoich zapasach rakiet i dronów, zauważa Clark. Chociaż zasięg tych rakiet sprawia, że Izrael i setki amerykańskich baz w regionie znajdują się na celowniku, to jednocześnie świadczy to o kraju, który ma tylko jedną kartę do zagrania. W wojnie powietrznej z udziałem myśliwców, rakiet, bomb oraz zaawansowanych systemów obrony powietrznej. I wreszcie jest jeszcze jeden czynnik. Broń, którą można by użyć już dziś i zakończyć konflikt irańsko-izraelski w ciągu kilku godzin. Broń jądrowa. Izrael rozpoczął operację Wschodzący Lew w dużej mierze dlatego, że chciał powstrzymać Iran przed zdobyciem broni jądrowej. Izrael wygodnie pomija fakt posiadania własnego arsenału nuklearnego. Niejasna doktryna nuklearna Izraela polega na tym, by nigdy nie potwierdzać ani nie zaprzeczać obecności broni jądrowej na swoim terytorium, dlatego ten fakt nigdy nie jest oficjalnie potwierdzany.
Ale większość ekspertów uważa, że Izrael je posiada i że ma ich wystarczająco dużo, by zetrzeć Iran z mapy, jeśli jego ogromna przewaga technologiczna nie wystarczy, by wykonać zadanie. Inicjatywa na rzecz zagrożenia nuklearnego, czyli Inicjatywa na rzecz zagrożenia nuklearnego, podaje, że Izrael szacunkowo posiada dziewięćdziesiąt głowic nuklearnych, w tym głowice, które mogą być umieszczone w wcześniej wspomnianych rakietach Jericho oraz ładunki jądrowe, które mogą być wystrzeliwane z okrętów podwodnych klasy Delfin jeden i Delfin dwa. Inicjatywa na rzecz zagrożenia nuklearnego twierdzi, że Izrael mógłby posunąć się jeszcze dalej, gdyby chciał, ponieważ uważa się, że ma dość materiałów na nawet trzysta bomb atomowych. Zwróć uwagę na częste powtórzenia słów takich jak szacunkowo i uważa się. Nikt tak naprawdę nie wie, co Izrael posiada, ponieważ kraj ten trzyma usta na kłódkę, jeśli chodzi o swój arsenał nuklearny. Wiadomo, że Iran dąży do posiadania broni nuklearnej. Jego problemem, przynajmniej w kontekście wojny z Izraelem, jest to, że ich nie posiada. Jednakże Rada do Stosunków Międzynarodowych twierdzi, że Iran ma długą historię prób potajemnego rozwijania broni nuklearnej. To często zmusza go do łamania własnych międzynarodowych zobowiązań. Iran posiada wiedzę i infrastrukturę potrzebną do wzbogacania uranu na poziomie umożliwiającym produkcję głowicy jądrowej. To nie powinno być zaskakujące. Irańskie programy nuklearne obejmujące energię i broń trwają już około pięćdziesięciu lat. Mimo to Iran wciąż nie posiada głowic nuklearnych i na tym etapie może nie być w stanie ich opracować przez dłuższy czas. Podczas operacji Wschodzący Lew zaatakowano kilka kluczowych irańskich obiektów nuklearnych i wielu naukowców mających kluczowe znaczenie dla tych programów. Izrael stara się wyeliminować Iran z wyścigu nuklearnego, zanim ten zdąży do niego przystąpić, by pozostać jedynym państwem na Bliskim Wschodzie z bronią jądrową. Ostatecznie jest to walka między dwoma narodami, które mają zupełnie odmienne podejście do prowadzenia wojny. Iran jest dobrze przygotowany do wojny lądowej i w takim scenariuszu prawdopodobnie zdoła wyczerpać Izrael w wojnie na wyniszczenie. Jednak wojna lądowa raczej się nie wydarzy, przynajmniej dopóki Izrael nie będzie w stu procentach pewny, że Iran został osłabiony na tyle, by można było wysłać tam wojska lądowe. Zamiast tego jest to konflikt, który toczy się i będzie się toczył niemal wyłącznie w powietrzu. A w tej dziedzinie technologia Izraela jest znacznie lepsza od irańskiej. Nawet w obszarach, w których Iran ma przewagę liczebną, takich jak zapasy rakiet i dronów, Izrael może przeciwdziałać dzięki lepszej obronie powietrznej i znacznie silniejszym siłom powietrznym. Czy więc Izrael będzie w stanie wykorzystać te liczne przewagi technologiczne? Pierwsze sygnały wydają się korzystne dla Izraela, ale to się jeszcze okaże. Przed nami wciąż daleka droga. Obecne napięcia między Izraelem a Iranem to dopiero początek. Prawdziwa burza dopiero nadchodzi, o czym przekonasz się, jeśli obejrzysz nasz materiał o tym, co czeka nas dalej w tym konflikcie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj Wojskowy Show, aby być na bieżąco z najnowszymi komentarzami odnośnie sytuacji na Bliskim Wschodzie.